Oto nadchodzi nowy Rex Blue Power. Jeszcze skuteczniejszy dzięki sile błękitnych perełek. I to za niewielkie pieniądze. Rex Blue Power. Sprytny sposób na pranie.
Mój braciszek myśli, że jest już taki duży jak ja. Sami popatrzcie. A mama mówi, że jak będzie jadł Nestle Cornflakes, to na pewno urośnie. Tak jak ja.
Płatki Nestle Cornflakes zawierają osiem najważniejszych witamin i żelazo, które pomogą twojej rodzinie zdrowo rosnąć i cieszyć się życiem.
Mmm, ale pycha.
Nestle Cornflakes. Żyj zdrowo!
Niedługo już razem pójdziemy do szkoły.
Ależ niesamowita ta pierwsza połowa! Ja nigdy nie widziałem czegoś takiego! Niewiarygodne!
Biegnij do McDonald's! W tym tygodniu za jedyne trzy dziewięćdziesiąt dziewięć Mac Szwecja z pysznym filetem rybnym, świeżym pomidorem, sałatą i sosem tatarskim. A za tydzień nowość Mac Mexico. Tylko trzy dziewięćdziesiąt dziewięć.
No tak, proszę państwa, koniec przerwy i druga połowa!
Colgate Total wprowadzi Cię w nowy, bielszy świat. Nowa pasta Colgate Total Plus Whitening. Dwunastogodzinna ochrona plus bielsze zęby.
Poczuj szczęście, radość i swobodę. W wiosennej promocji cztery kody do swobody do wygrania skutery, rowery górskie, hulajnogi i inne wspaniałe nagrody. Wystarczy wyciąć i wysłać cztery kody kreskowe. Fortuna, sok ludzi szczęśliwych.
Nowy Braun Silk-épil to najdelikatniejszy sposób usuwania włosów wraz z cebulkami. Efekt? Gładkie nogi, które pozostają. Gładkie aż przez cztery tygodnie. Braun. Poczuj różnicę.
Słodka chwila doktora Oetkera. Pierwszy budyń, który przygotujesz na wodzie, ponieważ zawiera mleko. Tak pyszny, że nikt mu się nie oprze. Doktor Oetker. Przepis na sukces.
You ready to record the stereo mix?
Bubbling, jumbling, bubbling. Real communication all over the world.
Tymbark orzeźwiający. To się czuje. Tymbark. Kochaj życie.
Nowy Cilit. Żel ma gęstą konsystencję, więc pozostaje dokładnie tam, gdzie chce, skutecznie rozpuszczając kamień i rdzę, tak jak tu czy tu.
Mamusia będzie mogła przejrzeć się jak w lustrze.
Cilit żel.
Bez trudu usuwa kamień i rdzę.